Coraz dłuższe siedzenie w domu sprzyja coraz intensywniejszej obserwacji rzeczy we własnym pokoju. Nie zawsze mamy pomysł czy chęci na zaczynanie czegoś zupełnie nowego, a po prostu chce się nam rysować lub malować. Warto wtedy sięgnąć do swoich starych prac, niekoniecznie ostatnich. Na pewno są jakieś, które przestały nas zachwycać lub takie tak zwane prawie skończone albo skończone bez satysfakcji. Właśnie teraz jest najlepszy czas, żeby wybrać jedną spośród nich i spojrzeć na nią tak zwanym świeżym okiem, krytycznie, z pewnej odległości, a nawet na moment odwrócić do góry nogami. Chwilę pomyśleć, dobrać te same narzędzia, którymi posługiwaliśmy się wcześniej. Czyli jak to był rysunek kredkami, to kredki, jak ołówkiem, to ołówek. W moim przypadku jest to obraz akrylowy, to też biorę te same farby akrylowe. I działamy. Słuchajcie, nie chodzi mi o kosmetyczne zmiany w stylu wytęż wzrok, ale o sensowną korektę. Czyli raz jeszcze ogarnięcie całości kompozycji, wydobycie z niej głębszej harmonii, osłabienie lub podkreślenie pewnych rytmów, form i faktury. W moim obrazie korekta polega na osłabieniu ślicznych, ale irytujących domków na drugim planie. Pracujemy prawdziwymi narzędziami na prawdziwym papierze lub płótnie, to też musimy się liczyć z tym, że ślady pędzla czy ołówka nie do końca są odwracalne. Może to spowodować, że popsujemy sobie, zamiast uszlachetnimy własną pracę. Ale to się zdarza rzadko i też jest cennym doświadczeniem.